Biała plansza, pośrodku czerwony pasek, na środku napis na białym tle w czerwonej ramce, konferencja naukowa Tomasz Arciszewski, tysiąc osiemset siedemdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt pięć, robotnik, polityk, premier, pod ramką napis, Warszawa, trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Na ekranie prelegent, doktor habilitowany Grzegorz Kulka, Uniwersytet Wrocławski. Tytuł wykładu, Tomasz Arciszewski, od koncentracji demokratycznej do Rady Trzech, tysiąc dziewięćset czterdzieści siedem do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt pięć.
Dzień dobry Państwu. Takim rzeczywiście, jak będzie publikacja książkowa, to się ograniczę do najważniejszych zagadnień. Proszę Państwa, <clears throat> dzisiaj, znaczy mam temat wystąpienia Tomasz Arciszewski od koncentracji demokratycznej do, do Rady Trzech, czyli ostatnie osiem lat jego, jego życia, jego takiej działalności politycznej na emigracji. Co będzie punktem wyjścia dla mnie? Proszę Państwa, punktem wyjścia będzie to, co zostało już poruszone tutaj, natomiast y, będzie to na pewno taka, taki początek nowej drogi Tomasza Arciszewskiego. Mianowicie jak prezydent Władysław Raczkiewicz wyznaczył Zaleskiego na swojego następcę, no to jeszcze zaproponował jedną rzecz, żeby partie spróbowały się porozumieć między sobą. I rzeczywiście zaaranżowane zostało takie spotkanie w Londynie, gdzie partie miały się porozumieć co do akceptacji właśnie tej kandydatury Zaleskiego. Spotkanie się odbyło piątego siódmego czerwca w Londynie. Arciszewski nawet zapytał się Raczkiewicza, czy ma występować jako następca. Odpowiedział mu Raczkiewicz, że jako zastępca, a nie następca. Więc tu już dał, pokazał, że jednak będzie stał na stanowisku podtrzymania tej decyzji, że Zaleski ma być następcą. Proszę Państwa, na, tej, na tym spotkaniu ostatnie zdanie wymawia Franciszek Białas. Ja zacytuję. P P S obierze inną drogę, by bronić legalizmu władz polskich i ciągłości państwa polskiego, nie godząc się nigdy z założeniem, że Tomasz Arciszewski, uznany za całkowicie odpowiedniego kandydata na, na następcę prezydenta w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, jest zwalczany nawet w trybie nielegalnym w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku. Co to oznaczało, proszę Państwa? Po pierwsze, wiadomo, P P S nie uzna y, Zaleskiego jako, jako prezydenta. Oczywiście doszło tam do pewnego odłamu, ale to nie, nie, niewielka grupa socjalistów. No a druga sprawa, że no, trzeba będzie obrać inną drogę podtrzymania legalizmu. I w tym momencie Tomasz Arciszewski wchodzi w takie różnego rodzaju przez następne lata w projekty polityczne. Możemy tak to nazwać.
Pierwszym z nich właśnie było stworzenie dziesiątego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku P P S, Stronnictwo Demokratyczne, Polski Ruch Wolnościowy, Niepodległość i Demokracja oraz Stronnictwo Pracy, a potem Stronnictwo Ludowe Wolność, że będzie stworzone tak zwane porozumienie demokratyczne, a w kilka dni później przekształciło się ono w koncentrację demokratyczną. Proszę Państwa, ta koncentracja demokratyczna, już pomijając program, bo teraz na to nie ma czasu, żeby przedstawiać Państwu, przetrwała tylko rok. Dlaczego tak krótko? Proszę Państwa, pojawia się na scenie ponownie Stanisław Mikołajczyk, który jego współpraca z komunistami no, nie wypaliła, mówiąc tak kolokwialnie, i on wraca do Londynu, wiadomo, że jest mocno napiętnowany, ale Tomasz Arciszewski jednak próbuje dojść z nim do porozumienia, tak żeby wciągnąć ludowców właśnie w jakiś ten projekt nowy polityczny. Wiadomo, że Mikołajczyk jest wykluczony częściowo z politycznie, czy ze środowiska politycznego na emigracji. W związku z tym wiadomo było, że no, trzeba będzie coś wybrać. Albo zostaję przy koncentracji demokratycznej, albo wchodzę we współpracę z Mikołajczykiem. I Tomasz Arciszewski decyduje się na tą drugą opcję, czyli wchodzi w układ ze Stanisławem Mikołajczykiem. Oczywiście jest to poprzedzone najpierw taką ankietą rozesłaną do ludowców, gdzie rzeczywiście w tej ankiecie zapytano, jaki stosunek jest Mikołajczyka i ludowców do właśnie samej Konstytucji Kwietniowej, bo tu chodzi o to, żeby podtrzymać ten legalizm. Ankieta wyszła tak, że no nie do końca, proszę Państwa, nie do końca Mikołajczyk opowiedział się za tą właśnie tym legalizmem. Ale rzeczywiście Tomasz Arciszewski, widząc szansę, zresztą on miał taką wizję, żeby stworzyć tę taką platformę polityczną z tych partii, które mają ten rodowód jeszcze przedwojenny. Te takie znaczące partie rzeczywiście liczyły najbardziej dla niego. Proszę Państwa, i piętnastego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku koncentracja oczywiście przestaje istnieć, a w jej miejsce zostaje stworzone porozumienie stronnictw demokratycznych. Wchodzi tam P P S, P S L, Stronnictwo Pracy, tak zwana grupa Karola Popiela. Proszę Państwa, no i w końcu zaczyna się ten projekt też nie trwa, nie trwa długo, bo on zakończy swoją działalność, to, to porozumienie Stronnictw Demokratycznych w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku, co było kością niezgody. Proszę Państwa, yy, sprawa Stronnictwa Narodowego. Mianowicie Stronnictwo Narodowe zaczyna odchodzić od ośrodka yy, zamkowego, a Tomasz Arciszewski widzi szansę, aby ją, tą Stronnictwo Narodowe przyciągnąć.
I dlaczego? I tutaj, proszę Państwa, właśnie ja bym powiedział, że Tomasz Arciszewski był wyrafinowanym politykiem, już doświadczonym. Ja go zacytuję, dlaczego chciał odciągnąć. Mianowicie powiedział takie zdanie. Chodzi o to, by ten rząd był rządem opanowanym przez nas lub też postawionym w takiej sytuacji, aby usychając mógł uschnąć na naszą korzyść, co się stanie, gdy będziemy działać w ramach legalizmu, a nie przeciw. Odciągnąć partię, przyłączyć do siebie tak, żeby ten ośrodek zamkowy się po prostu skurczył politycznie. Yy, wiedział jedno, jeżeli wejdzie Stronnictwo Narodowe, P S L, które, mówię, podejście było do Konstytucji Kwietniowej takie dosyć nijakie, no będzie musiał ten sojusz po prostu polityczny rozwiązać. I rzeczywiście, proszę Państwa, czwartego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku mamy już trzeci praktycznie, jak nazwałem to, projekt polityczny Tomasza też Arciszewskiego. Zostaje stworzona znowu taka pewna grupa tych partii, stronnictw, które były nastawione przeciwko zamkowi. To jest P P S, Stronnictwo Narodowe, Polski Ruch Wolnościowy, N I D. No i pojawiają się też niezależni politycy. Tutaj rzadko o nich się wspominaliśmy dzisiaj, ale Stanisław Stroński wszedł do właśnie tego, do tej platformy. Mamy również Jerzego Zdziechowskiego, no i chociażby pojawia się tam generał Tadeusz Bór-Komorowski. Proszę Państwa, Rada Polityczna, ona istnieje do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku. Wiadomo, wtedy jeszcze zanim dojdzie do, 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 do jej upadku, no to mamy szereg misji zjednoczeniowych, które przetaczają się na emigracji. Wiadomo, że taką próbę podjął generał Marian Kukiel, Władysław Anders, profesor Henryk Paszkiewicz. No ale w końcu też pojawia się na scenie ta osoba, o której dzisiaj też mówiliśmy, była wspominana tutaj kilkakrotnie, Kazimierz Sosnkowski, generał, który wyjechał do Kanady, no i nagle pojawia się taka jego szansa, aby stworzył misję, misję zjednoczeniową. Proszę Państwa, rzeczywiście Sosnkowski przyjeżdża, podejmuje próbę mediacji z ugrupowaniami, z politycznymi, ze stronnictwami, z jednego ośrodka, jak i, czyli z Radą Polityczną, jak i z ośrodkiem zamkowym. Szuka tego rozwiązania. Proszę Państwa, to nie jest takie proste. Nawet P P S mówiło wprost, że te projekty niektóre są nielegalne, są błędnie skonstruowane, w związku z tym to wymaga jeszcze raz jakiegoś ponownego przejrzenia i nowego, nowego jego sporządzenia. szesnastego maja tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku zapada bardzo ważna decyzja. Mianowicie prezydent Zaleski wspomina, że w czerwcu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku, siedem lat, jak, jak będzie pan już piastował tą, ten urząd, odejdzie z urzędu. Po prostu zapowiedział to. Czyli mamy tak niecałe, powiedzmy sobie, mamy troszeczkę więcej niż, niż rok. W tym czasie już Sosnkowski przebywa w Londynie. Jaka jest reakcja? Proszę Państwa, w tym czasie właśnie, kiedy dowiedziano się o tym, Tomasz Arciszewski przebywał z, z generałem Sosnkowskim. Był tam również Tadeusz Katelbach. I Tadeusz Katelbach tak, tak to wspomina to, to zdarzenie, że Tomasz Arciszewski był przybity. Generał Sosnkowski musiał go długo uspokajać i przekonywać, że po oświadczeniu należy tym ze zdwojoną energią robić swoje. Dlaczego był przybity? Proszę Państwa, no czas, czas. Z jednej strony był długi, czyli można było szukać pewnego porozumienia z tymi partiami z ośrodka zamkowego, no ale z drugiej czas, no to jest kolejny rok prezydentury Zaleskiego. No i proszę Państwa, pojawia się jeszcze bardzo ważna, bardzo ważna sprawa, mianowicie kto ma być tym następcą. Prawda? No bo jednak P P S stoi na stanowisku, że następcą ma być Tomasz Arciszewski, no a wcześniej przecież następcą też był wyznaczony Kazimierz Sosnkowski. Pytanie było takiej natury bardzo skomplikowane, czy Tomasz Arciszewski zgodzi się, aby następcą jednak został Kazimierz Sosnkowski. I to, proszę Państwa, można powiedzieć śmiało, nie było żadnych wątpliwości. Mianowicie P P S zgodziło się z kandydaturą. Tomasz Arciszewski wiedział, że to jest najlepszy kandydat na to, żeby po Zalewskim on został prezydentem. Tak więc w tym momencie kwestia, tak możemy powiedzieć, prezydentury już nam się kończy. Tej całej, powiedzmy sobie, zabawy, czy Arciszewski jest następcą, czy nie jest. Miał być Kazimierz Sosnkowski. No i co już, proszę Państwa, to co już historiografia dobrze opisuje, szesnastego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku jest jednak wynegocjowany ten akt zjednoczenia. No ale za chwilę, chwilę później prezydent Zaleski nie godzi się z jego podpisaniem, w związku z tym następuje taki ogromny dualizm władzy, takie wielkie tąpnięcie właśnie w tym środowisku emigracyjnym.
W związku z tym dwa ośrodki zaczynają się mocno okopywać. Z jednej strony mamy ośrodek właśnie zamkowy z prezydentem Zalewskim. No i właśnie, i teraz pojawia nam się coś, co powstaje na bazie aktu, aktu zjednoczenia. Mianowicie to, co zostało wcześniej wynegocjowane i dużo partii się godziło, na bazie tego trzeba było stworzyć, jakby, no można powiedzieć, nawet nowe, nowe struktury państwowe. Yy, Trzy wchodziły, oczywiście takie najważniejsze. To była Tymczasowa Rada Jedności Narodowej, czyli taki quasi-parlament. Miała być egzekutywa Zjednoczenia Narodowego, czyli coś na zasadzie rządu. No i właśnie. No i prezydent. Prezydent kolegialny, czyli tak zwana Rada, Rada Trzech. Już tutaj nie wchodzę w aspekt taki prawny, ale ciekawostką, ciekawostką jest to, że rzeczywiście jak tworzono projekt dotyczący samej Rady Trzech, to bazowano również na przepisach o wyborze prezydenta z dwudziestego siódmego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku i ósmego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku, bo tak pod, w podkomisji napisano, to zacytuję, system, który by tego podstawowego założenia nie uwzględnił, z pewnością musiałby być uznany za e, zawadliwy. Proszę Państwa, e, ósmego sierpnia e, przeprowadzono głosowanie do e, Rady Trzech. Trzy osoby y, oczywiście y, wygrywają. Y, Tomasz Arciszewski, generał Władysław Anders i Edward y, Raczyński. Y, Rada Trzech oczywiście od razu wydaje komunikat, że jest to taki ma przejściowy organ zwierzchni i do czasu, jak prezydentura już przejmie generał Kazimierz Sosnkowski, liczą na to, że tak się stanie, no to wtedy Rada Trzech ulegnie rozwiązaniu. Proszę Państwa, Tomasz Arciszewski w tym czasie, jak był tym członkiem Rady Trzech, on, proszę Państwa, bardzo czynnie działał cały czas. To znaczy był, bardzo często występował w Tymczasowej Radzie Jedności Narodowej jako reprezentant właśnie Rady Trzech. Przemawiał na niektórych takich uroczystościach i właśnie nawracając do tego, co pan profesor Rabiński powiedział, trzynastego lutego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku, czyli mamy dziesiątą rocznicę konferencji jałtańskiej, powiedział takie, proszę Państwa, Tomasz Arciszewski zdanie. Nigdy nie szkoda wysiłku na to, aby podejmować nieustanne prace dla przekonania świata, że bez wolnej Polski, bez wolnej i zjednoczonej Europy nie będzie pokoju. Że pokoju od Rosji nie można ani kupić, ani wytargować swoim lub cudzym kosztem. Rosję można tylko do pokoju zmusić. Wydaje mi się, że aktualne. Aktualne do dzisiaj. Tak powiedział Tomasz Arciszewski. W roku pięćdziesiątym piątym, pod koniec czerwca jeszcze było spotkanie, był taki zjazd Centralnego Komitetu Zagranicznego P P S w Calais we Francji. Tam doszło do ostrego sporu i oczywiście Tomasz Arciszewski próbował zażegnać, nie dopuścić do rozłamu, co mu się rzeczywiście w sumie, w sumie udało. I już kończąc, dwudziestego listopada tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku w drodze na londyńską stacji, jednej z londyńskich stacji, no, ponoć miał rozległy zawał serca, umiera i w tym momencie uruchomiona jest procedura, kto ma zastąpić go w Radzie, w Radzie Trzech. I jeszcze na samo zakończenie już, bo wtedy szefem egzekutywy Zjednoczenia Narodowego był generał Roman Odzierzyński i ja tylko przeczytam jedno zdanie, zacytuję go, bo on zwrócił się do kierownictwa P P S. Cytuję. Odejście świętej pamięci Tomasza Arciszewskiego dotknęło głęboko całe społeczeństwo emigracyjne, które w nim widziało nie tylko najstarszego bojownika o wolność ojczyzny, ale przede wszystkim ogromny autorytet moralny. Cała działalność jego życia nacechowana czystym, bezinteresownym patriotyzmem, szlachetnością, wyrozumiałością i głębokimi uczuciami ludzkimi, i tutaj warto podkreślić, znajdzie na pewno swój wyraz na kartach naszej historii. I mam nadzieję, że ta publikacja, jak będzie, to chociaż częściowo spełni się misja tutaj Odzierzyńskiego.
Biała plansza, pośrodku czerwony pasek, na środku napis na białym tle w czerwonej ramce w w w kropka i d republica kropka p l.